Hej, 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 witajcie, dzisiaj gramy Speedrun Minecraft. Oczywiście nie zapomnijcie lajka, subika, yy, bo to ważne. O, jakaś budowla niewiadomego pochodzenia. Sprawdźmy, co jest w środku. Może będą tam przedmioty, które pomogą nam, o. Właśnie, o tym mówiłem. Kurczę, no tak patrząc po tym, to mamy ogromnego farta. No, trudno temu zaprzeczyć. O, nawet perły są. Po prostu świetnie. Właśnie tego szukaliśmy. Nie chcemy chyba nic więcej stąd. Yy, tak, tak myślę sobie, że zacznę kopać tu. O! Kurde, co się stało? Gdzie ja jestem? To już koniec? Niebywałe, to będzie najszybszy speedrun na świecie. Pokonamy go. Damy radę. No chyba, że nie trafię. Wygraliśmy. Ale łatwo, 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 łatwo. Smok pokonany. Groźne te endermany. Groźniejsze niż smok.